Długa trzynaście to najbardziej kulturalny adres w Łomży. Swoją siedzibę ma tu Galeria Sztuki Współczesnej, Miejska Biblioteka Publiczna i Łomżyńskie Towarzystwo Naukowe. W galerii organizowane są różnorodne zajęcia edukacyjne. Wśród nich jest pierwsza edycja festiwalu Milion Dzwonków.
W ramach zajęć edukacyjnych galerii organizowany jest festiwal Milion Dzwonków. To jest pierwsza edycja. Zaprosiliśmy do niego dzieci, młodzież oraz dorosłych. Chcemy integrować mieszkańców Łomży wokół naszej inicjatywy, wokół galerii i to się udaje, ponieważ w czasie kilku miesięcy powstało ponad pięćset dzwonków. Są one szkliwione, są kolorowe, ale są także wypalane na biskwit, czyli wszyscy mogą spróbować i okazuje się, że wcale nie jest to takie trudne, jakby się wydawało. W maju została zorganizowana w galerii wystawa prezentująca dorobek warsztatów. Znalazło się na niej kilkaset dzwonków, a piętnastego czerwca odbywa się korowód z dzwonkami po mieście, bo to też jest taki akcent zarówno kolorystyczny, jak i jednoczący naszych sympatyków.
Zdecydowanie Festiwal Miliona Dzwonków to pierwsze wydarzenie, ale już widzimy, że nie ostatnie, bo kiedy e, pani Karolina Skłodowska, kiedy pani Iwa Roszak myślały o tym festiwalu, zastanawiały się, czy uda im się zgromadzić stu do stu pięćdziesięciu uczestników. E, to kiedy pisały projekt, były takie bardzo e, pobieżne szacunki, ale takie już optymistyczne w ich mniemaniu, a tu nagle się okazało, że powstało kilkaset dzwonków, że e, nie tylko e, dzieciaki, ale też dorośli ludzie, firmy są e, zainteresowane tym, żeby przyjść, żeby w taki kreatywny sposób spędzić czas. No i to sprawiło, że już dzisiaj panie myślą o tym, żeby kolejne edycje były, wychodziły poza granice Łomży, żeby Festiwal Miliona Dzwonków być może stał się bardzo fajnym, artystycznym produktem promującym Łomżę poza jej granicami. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Galeria Sztuki Współczesnej będzie obchodziła pięćdziesiąt lat. Bardzo okrągły jubileusz, ale tak zbiorowej wystawy nie miała, więc w tym przededniu jubileuszu taką właśnie ma. Ale poważnie mówiąc, bo wiadomo, że to są też y, małe rączki, ma, y, trudno je nazwać rzeczywiście wyrobionymi artystycznie, ale raczej jest to radość, jest to kreatywna zabawa, twórcza zabawa, jest to sposób na odreagowanie, jest to sposób na bycie razem, na nauczenie się czegoś nowego. A to procentuje, bo tak naprawdę jeśli włożymy w coś wysiłek, to potem z największą radością i przyjemnością przychodzimy zobaczyć tego efekty.
Ponad pięćset ceramicznych dzwonków zostało stworzonych przez uczestników festiwalu Milion Dzwonków pod kierunkiem plastyczki Iwajły Roszak. Każdy inny, wyjątkowy i niepowtarzalny, jednak każdy z głośno bijącym sercem.
Dzisiaj zamykamy pierwszej edycji, ale druga edycja już w międzyczasie się rozpoczęła. Pierwsza grupa uczestnicy z przedszkola numer pięć już zrobiła swoje dzwonki, czyli dwadzieścia trzy uczestników na drugiej edycji już jest. Dzisiaj jest oczywiście świętowanie. Bardzo się cieszę, że ten dźwięk, ta wibracja, mam nadzieję, że ona będzie wzbudzała i otwierała Serca dzwonków, ale naszych serc, bo to jest tak naprawdę intencja tego festiwalu, żebyśmy otworzyli serca, żebyśmy razem harmonijnie zatańczyli i poczuli się w to życie jako jedno cało. Taki jesteśmy.
Finał pierwszej edycji festiwalu Milion Dzwonków wzbogacił taniec dusz – PanEuRytmia.
Ten taniec powstał, żeby dostroić człowieka do wibracji natury, ponieważ jego twórca, Bułgar, sto lat temu stworzył ten taniec, spędził w odosobnieniu w górach Riła parę lat i stwierdził, że cały wszechświat pulsuje w jakimś tam określonej, określonym rytmie, harmonii, natomiast człowiek bardzo od tego rytmu odstaje. I powstał taniec z piękną muzyką, z bardzo łatwymi, prostymi ruchami, który ma za zadanie właśnie dostroić człowieka do wibracji natury. Jest piękny, harmonijny, ym, niesie dużo radości. Tańczy się go zwykle na boso, na trawie, w otoczeniu natury. Właściwie to jest dla nas wyzwanie, bo pierwszy raz będziemy tańczyć na bruku w mieście. Ruchy są ściśle określone. Pierwsza część bardzo krótka jest przeznaczona dla dzieci, nazywa się taniec motyla i zaczyna się od przebudzenia, do, a kończy się na dziesiątym na lataniu. Także wszystkie elementy pośrednie to jest jakby nasz etap w życiu, obrazują etapy w życiu, które musimy pokonać, czy nie wiem, przetransformować, żeby po prostu dotrzeć do tej radości, którą mamy w sobie. On jest absolutnie dla każdego. To jest w ogóle medytacja w ruchu, więc yy, myślę, że dla ludzi, którzy nie potrafią usiedzieć, a medytacje teraz są modne, to polecam właśnie ten sposób, ponieważ kiedy ruchy już są dobrze oswojone, to rzeczywiście się płynie z tymi ruchami i rzeczywiście jest to medytacja, bo trzeba być całkowicie skupionym, całkowicie w sobie, żeby się nie pomylić i, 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 i to daje wspaniałe rezultaty, myślę.
Ulicę Długą za sprawą zespołu folkowego Bułgarica wypełnił także bułgarski taniec horo.
My tańczymy te tak zwane chora, korowody, czyli trzymamy się za ręce. To jest taki magiczny taniec, magiczne choro, które tańcząca osoba, tańcząc, bilansuje złe emocje, które ma w sobie. I to jako psychoterapia dla nas działa, ponieważ wtedy, kiedy tańczymy te nasze chora, a dla Bułgara, jak usłyszę swoją ludową muzykę, to mu się krew gotuje i to działa bardzo, bardzo dobrze na, na ciało, na, na, na głowę. I tak w ten sposób my przybliżamy się poniedziałek i piątek do naszego dzieciństwa, do naszego folkloru i w ten sposób uczymy się nowe, zapraszamy choreografów z Bułgarii, organizujemy różne eventy związane. Zrobiliśmy jako pierwszy w Polsce chorotekę, czyli taka, taka dyskoteka, gdzie się tańczy tylko choro. Zrobiliśmy siedemnastego lutego święto Trifon Zarezan związane z uprawą winorośli. Po raz pierwszy w lutym, czternastego lutego zaczynają się pierwsze prace w winnicach. Winiarze idą i zaczynają obcinać winorośli. czternastego zaprosiliśmy choreografa z Bułgarii, on opowiadał o obrzędach. Teraz dwudziestego piątego, czwartego, dwudziestego piątego maja z okazji Święta Kultury Bułgarii zaprosiliśmy zespół Bułgarii, Bułgarii Banski Starczta, który e, śpiewał i dał swój koncert na Góreckiej sto dziewięć na placu pod Skrzydłami. Choro jest to ludowy taniec, to jeszcze z czasów trackich e, Ludzie tańczyli po pracy, tańczyli w sobotę, tańczyli w niedzielę. Teraz w Bułgarii są tak zwane choroteki, gdzie można, każdy może iść i tam się uczyć na tym, podczas tej choroteki. I to jest tak, jak powiedziałam, to my łapiemy się za ręce i w ten sposób e, uczymy się, prawda? Sami się uczymy, zapraszamy choreografów, każdy w domu ćwiczy i pokazuje jakiś taniec. Umiemy około stu choro w tej chwili, to bardzo dużo. W Bułgarii jest siedem regionów folklorystycznych. Każdy region ma swoje stroje, ma swoje tańce. Oddzielnie to jest taniec dla kobiet, oddzielnie jest dla facetów. Są tańce tylko dla facetów, którzy tańczą swoje tańce w zależności od tego, jaki to jest region, czy to jest równina, czy to są góry. Różnie jest zachowanie e, e, mężczyzn i kobiet. Tak, to jest bardzo zależne od klimatu. Strój też, jeśli to region jest bogaty, tak jak nasze trackie, to, to jest Trakia, trackie to są.
No właśnie, jaki to jest region?
E, I tutaj to się nazywa pafta. I kiedyś one były robione ze złota, dlatego że to jest region tracki ze stolicą Plowdiw. To był bardzo bogaty, nadal jest bardzo dobrze rozwinięty ekonomiczny region i wtedy jak kobieta była dobrze ubrana, miała tutaj tą paftę, tutaj ze złota, to świadczyło o jej statusie, statusie, że to, że jej mąż jest bardzo bogaty i stać go było, żeby iść na, do, do Turcji, szli, żeby kupować pafty ze złota, również w Bułgarii były robione.
Festiwal Milion Dzwonków zakończył korowód sprzed siedziby Galerii Sztuki Współczesnej przy ulicy Długiej trzynaście w Łomży do Muzeum Północno-Mazowieckiego w dźwięk bijących serce dzwonków.